A we wszystkim w dzisiejszym odcinku kolejne męki w tytoniu. Moi drodzy, co my dziś robimy? Kurczę, jakoś tak dziwnie się czuję. Może później założę, <laughs> bo ja uślepłem już. Co my teraz robimy? Zrzucamy dolne liście nieużytkowe. Cieszę się, że on już tak szybko urósł, a z drugiej strony smucę się, bo jest naprawdę dużo roboty teraz będzie przy nim. Jak u nas się zaczyna, to dopiero się kończy we wrześniu. Także myślałem, że jeszcze będzie taka jakaś taka mała przerwa pomiędzy zrzuceniem dolnym liści, a zrywaniem już liści użytkowych. Także to chyba za wiele przerwy nie będzie. Maszyna stoi, myśmy to wczoraj zaczęli. Zaczęliśmy wczoraj już pomału rzucać te dolne liście. Tak to wygląda tutaj, o, fajnie wygląda przed rządkami. Zawsze to robimy, żeby po prostu nas pierwszy ten zbiór był taki dość szybki i zwięzły. Wtedy biorę, bierze się konkretnie. Czego jeszcze to robimy? Bo mamy troszkę chwastu. Mamy troszkę chwastu, jak tutaj widać. Taki oto też przy okazji, tak się też wyrywa jak jest, no to się rzuca ten, żeby no po prostu to czy-, czyściejsza była ta plantacja. No i ten mamy wtedy już konkretnie trzy liście my będziemy rwali. No już pewno po piętnastym wyjdzie. Trochę to wstrzymamy, bo to nie mamy, nie mamy takiego kawałka, żeby po prostu to narwać na jedną suszarnię. Także musimy trochę, mi się zdaje, że dopiero zaczniemy rwać tutaj, przytrzymamy go, aż w pęki pójdzie. No a tu chodźcie, zapraszam, moja, mój flagowy Tytonius beznikotynosus. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Patrzcie, moi drodzy, na drugi rok cała plantacja będzie takiego czegoś, tylko zbiorę po prostu z niego nasionka. <laughs> Nie wiem, jakiś dzikus urósł. Ale to fajnie, wykopię go i wsadzę go w doniczkę i będę go trzymał w tunelu. Dobra, czekaj, czekaj.
Gdzie jest załoga?
Gdzie jest Bartek?
No widzicie, chciałem pokazać wam, jak maszyna działa.
Nóżkami w tym roku ruszam, po prostu sobie tak chodzę. Dupiskiem siedzę, ale tu chodzę sobie. Mam zawsze, a nie, to powiem szczerze, że to każda maszyna jest niewygodna, no. Tak dłużej troszkę pojeździć, tu boli, tam boli, kurwa, bo to wiecie, trzeba się ruszać, trzeba być elastycznym, a
Po co się to robi? Po co to się dane liście usuwa?
żeby po prostu następny zryw już był konkretny, żeby nie było takich liści, że powiem, że ludzie suszą tak.
Te liście wyrzucamy.
Takie liście wyrzucamy. One wysechłyby, też by wysechły, nie powiem. Odrosty się czasami zdarzają, chwasty się zdarzają. I wtedy już ten krzak, jak już zrzucamy te dolne liście, on już bardziej tak smukleje, bym powiedział. Zrywa się do, do, do wzrostu. No i mówię, następny zryw jest łatwy, bo już mamy wtedy raz, dwa, trzy liście. Mamy trzy liście, obrywamy trzy liście, tak zwane nadspodaki. Bo tutaj na przykład to, co ja zerwę, to są spodaki. O, to jest takie liście. Chociaż ten liść pewno ludzie by wysuszyli. No i takie odrosty, takie typowo uszkodzone. Także my to zaliczamy jako liście nieużytkowe. I wtedy już mamy, prawda, konkretny zryw, trzy liście łupniemy, cyk. I to są nadspodaki tak zwane. Dyscypliny brak. Każdy ma to w dupie. Drugi rok sadzę trzydzieści ary i o, tak o, tylko żeby pokazać. I mój park maszynowy, i rwaczko wyjadę, i temi.
No niestety w tym roku trochę tak wszystko sami robimy i nawet nie ma jak to nagrać.
Chyba się muszę zwolnić.
Wam mnie zwolnijcie.
Awe, awe.
Dupnika mamy dla Artka?
Oj, ty w ogóle wyskok jak Filip z konopi.
To jest. Ja poddupnik zostawiam u siebie.
Może sobie posiedzenie Sejmu i Senatu zrobi.
A gdzie on teraz poszedł?
Po koszulę, która leży na ławce pod kuchenką. Dzwonię do niego, on co? On w łazience, telefon na poduszce.
Z wami to naprawdę, wiecie co kurwa?
Dzwonię do babci, babci w telefonie to trzeszczy
Mam tylko kurwa pieniądze o wypłatę dawać robić.
co drugi dzień.
Tak, i chuj. To pracownik, oddam go za darmo.
Roku! Oj, bo chcieliśmy tylko nagrać troszeczkę fragment, jak ta maszyna działa.
Ale weź, pokaż mu dolne dwa liście.
Wiesz jak to robi?
No.
Nie, nie umiem.
No to pokaż mu.
Chodź, patrz, bo już udawał, że coś robi. Tak na dół już, wiesz, na dół, patrz, wiesz?
Nie od środka.
Nie do góry, tylko na dół, patrz.
No tylko zajebiste siedzenie, brudy w chuj.
Dobra, chuj tam wytrzymasz, dupę sobie trzepiesz.
Nie, masło.
Daj mu ten podupnik już, daj mu podupnik, to tylko na pięć minut. Niech ma, masz, mi, no siadaj.
Tylko takie słabe listki, wiesz, na dół, na dół, nie do góry, nie wyrywaj, tylko na dół. Dobra.
I chwasty się wyrywa.
<laughs> Nie mogę, ja, kurwa, nie, ja nie mogę, no! <laughs> Może umówimy maszynę, co? Nie, nie trzeba umawiać. Paliwo, ssanie, sprężanie, praca, wydech. Zwolnimy trochę, bo jest nowy pracownik. Nie widać, czy włączony, czy nie. <laughs> Weź zobacz.
On, już jest dobrze.
Sprzęgło? Gotowi? No i muszę sterować. I minusem takim jest to, że ja tu muszę, słuchajcie, muszę robić to za dwie osoby, czyli być za kierowcę, to mnie czasami wkurza. Muszę być kapitanem tego statku, no. No ale ktoś musi być, no. Bo ogólnie powinien być jeszcze dodatkowo kierowca. No ale jak to się mówi, oszczędność. Bartek, ty mógłbyś być kierowcą, prawda? Tak od...
Na Bartka ciebie nie stać, pamiętaj.
O. No tak, on za drogi jest. Ja tak o i lecimy, no. Ja mówię nóżkami sobie można sobie tak, można sobie nogę ciągnąć, o, patrzcie, o. Także sposobów jest dużo, no. Najważniejsze, że dupa siedzi, no. To jest w miarę wygodnie, można sobie, wiecie, można sobie tak balansować. Wtedy, wtedy człowiek taki bardziej rozruszany jest, a nie tak siedzi sztywno. Raz tu wiecie, to ja to sport. Na siłowni czy na jakieś, wiecie, ćwiczenia różne, to to samo jest, no. Ja tu się tak wyćwiczę, że mnie wszystko boli.
Dobrze wam idzie.
Zawsze nam dobrze idzie. No to.
Ty patrz, co ty tu masz? Daj łeb, co tu masz? Patrzcie, tu jest przycisk subskrybuj! Dla tych, co nie zasubskrybowali kanału! sześćdziesiąt procent osób nie subskrybuje! Jak ci się pracuje?
Dobrze.
No pokaż, jak obrywasz.
Tutaj to by było, no. No tak o, biorę tam, nie patrzę o taką. Nie wiem.
Dwa, trzy liście od spodu.
No i chwast czasami jest, to, to też go trzeba łupnąć. No. Oj, tego to szkoda. To jest troszkę za mały, ale przyjedziemy, bo no tak, żeby pusto nie jechać. Ale powiem tak szczerze, jak, jak oni wjeżdżają na przykład ci, co na tych wózkach, taki co z tyłu za ciągnikiem zrzucają te dolne liście, no to też większy nie może być. No bo ten ciągnik też tam już ciągnik na pewno by nie wjechał. No ale tu ciężko zerwać, bo ten krzak jest jeszcze te dolne liście, bym powiedział.
One nie są takie kruche, one się tak ciągną strasznie.
Tak, on trzyma, on trzyma te dolne liście, trzeba umiejętnie tam takimi ruchami krętymi, bo większy już po prostu nie trzyma tych liści, one są kruchutkie, tak jak ty to dobrze, dobrze powiedziałeś. Dobra, wsiadamy tutaj, jedziemy do końca, a później zaciągam maszynę w inne miejsce.
Jak jest taki, to się dobrze pracuje.
No.
Czekaj, czekaj. Moje rękawice. Lewa rączka, prawa rączka. I zgryzione krzaki. Ja z racji, że nie mam takiego dużego brzucha, to mogę sobie ciągle tutaj nogi trzymać. O, pan kot tutaj o, musi dreptać sobie, bo ma ten bagaż z przodu. Lewą ręką dwa krzaczki i prawą ręką dwa krzaczki. I później zmieniam rękę. O, tak, tak i tu.
Ja tam po krzaczku robię.
Tutaj o. I wszystkie liście rzucam sobie na środek, żeby tu ładnie gniły. No można też...
Ja jak, ja jak miał twoje lata, to żebym szpagat robił.
Te. No takie byki u nas jeżdżą czasem nawet. O.
Dobra, plan jest taki.
Zaraz nagramy, czekaj, tylko zdejmę to z głowy. Słyszysz jęki?
Słyszę. Hmm.
Dobra, tankujemy, jak trzyma ci się?
Nie, no jest w porządku, jest w porządku, bo to zawsze to tłukło. No, może ze dwa lata wytrzymam, mówiłem rok. <laughs> To jeździ trzy, jak to u mnie. I po silniku, i silnik się zapali.
Tankujemy, jedziemy, widzimy się po południu. Na razie, cześć.
Głowy miałeś jeszcze maszyny uprawowe i tak dalej, i tak dalej. Są naszymi narzędziami pracy. Wynajmę ci hotel.
Kocisko się relaksuje. To nasz Gucio.
Zamiast obejrzeć swój odcinek, który właśnie ma premierę, to ten ogląda TikToki. Zamiast obejrzeć siebie.
To dzisiaj jest to? Tak, ja nagrywam, to nie skończyło troszkę.
W dzisiejszym odcinku taka krótka obsługa trójkołowca do zrzucania liści tytoniu. Także oglądajcie.
A to zrzucamy teraz.
Także co tu robi? Moi drodzy, ta ośka jest do wymiany. Łożysko jest nowe. Ja chyba najwięcej zrywam, prawda?
No dużo tych liści zrywasz. Środek też wiesz.
No, przygotowałem się.
Bardziej dużo liści. A ja ile tu?
Uważaj, kurczaka, zdusiłeś ty kałmyku, ty.
No ja też tak całkiem, ale ty to najwięcej łupisz.
No bo to, to, ja wiem, co jest dobre, no. O, druga połowa dnia. Aj, to tak dzisiaj taka robota. Zachmurzyło się. Mieliśmy pojechać tam, nie chciało mi się po prostu maszyny ciągnąć. To przyciągnąłem ją tutaj. A czyli tutaj jesteśmy za to poprzeczko, także tam jest dom. No i robimy.
Też się dobrze tutaj robi.
No też wyrósł, no już taki jest pod lasem tutaj, na takim bardzo słabym polu. Też nadaje się, no i to też trzeba go po prostu rano tam później ściągnę maszynę, no. Już pomalutku to będzie każdy kawałek się nadawał na, na to rzucenie tych liści, ale lepiej się rzuca liście takie średniaki. Bo jak duże to już da, jak duże taki jest, to już tam trzeba zaglądać, trzeba to ręką wygibasać. O tak jest dobrze chyba nawet. Także to zrobimy, później zaciągniemy maszynę tam, tu w sam raz za dwa dni podrośnie. Skończymy tu. Dobrze, chociaż słońca nie ma. Jakiś, padał deszcz nawet, padał deszcz znowu. Tak troszkę pokropiło, także mieliśmy wcześniej przyjechać, przyjechaliśmy troszkę później. Ile my tak robimy? Godzinę dwadzieścia?
siedemnasta dziesięć.
Półtorej godziny robimy, tak?
Z półtorej godziny jeden przejazd, no.
To najdłuższy kawałek chyba. O.
Hektar dziennie można zrobić.
Nie, na pewno się zrobi hektar dziennie.
No.
Trzy przyjazdy rano i trzy wieczorem, czy, czy po południu to jest hektar.
O.
Bo tam mamy już takie pełne hektarowe kawałki, no.
Lodówkę kupiłem.
Co ci po lodówce, no.
Będę zimne piwo miał.
No i później będziesz chory, dobra, dobra, gdzieś założę. Wszyscy są, to już siadamy na maszynę, no i działamy dalej, no. Także co? W tym odcinku kończę, do następnego.